A tymczasem zanim się uradujemy, zanim się uśmiechniemy, zanim poczujemy się komfortowo, to często musimy doznać różnego rodzaju przykrości, różnego rodzaju trudności, kłopotów itd. To pragnienie przyjemności jako takie pierwotne pragnienie człowieka, bo nikt nie lubi, nikt nie chce cierpieć, nie chce się trudzić, smucić. To dostrzegli już starożytni myśliciele, Piron, Empedokles, Piron chociażby, który inni, którzy założyli, od których powstał taki nurt, który określamy, nurt filozoficzny określany mianem hedonizmu, gdzie celem ludzkiego życia jest przyjemność, albo ta duchowa, albo ta cielesna. Pan Jezus też generalnie, jak przyszedł na ziemię, to zapowiadał przede wszystkim radość Królestwa Bożego, zapowiadał szczęście, zapowiadał miłość, nie tylko zapowiadał, ale to ukazywał swoim życiem. Lecz zanim to wszystko nastąpi, możemy tak dzisiaj to odczytać, ta radość ze spotkania z Bogiem, z przeżywania naszej wiary, naszej religijności, tego naszego takiego zaangażowania się, zanim to wszystko nastąpi, to najpierw doznacie prześladowań. Tak można byłoby to streścić, co dzisiaj słyszymy w Ewangelii. Życie wiarą wiąże się z pewnymi wyzwaniami, obok właśnie nauczania o nadziei, miłości czy pokoju. Chrystus mówi nam również, że nie wszystko będzie takie łatwe, proste, że nie zaraz, nie natychmiast to posiądziemy. I rzeczywiście różnego rodzaju prześladowań doświadczamy w naszym życiu społecznym, w pracy, w szkole, nawet w naszych domach. Wielu jest i takich, którzy za wiarę ponieśli śmierć męczeńską. Chrześcijaństwo jest najbardziej prześladowaną i zwalczaną religią na świecie. Oficjalnie mówi się, że 200 milionów chrześcijan jest prześladowanych. Takie liczby przedstawiają organizacje, które monitorują różnego rodzaju prześladowania, monitorują także swobodę praw, wyznawania praw człowieka na świecie.
Ale ile jest też takich milczących, nieznanych, anonimowych męczenników dnia codziennego, tego nie wiemy. Zatem życie z Bogiem nie gwarantuje nam spokoju ani braku kłopotów. Ale jest też pocieszenie w tej dzisiejszej Ewangelii. Nieprawość, chociaż jest przerażająca, nie jest wszechwładna. Wdziera się ona wszędzie, by podejść, owładnąć, zniszczyć wiernego. Jedyną drogą prowadzącą do ostatecznego zwycięstwa jest jednak cierpliwość, wytrwałość i czynienie dobra, tak jak to Jezus czynił, nawet z wysokości krzyża. Warto więc być wytrwałym i cierpliwym, a wtedy włos z głowy nam nie spadnie. Bóg opiekuje się nami. Bóg po krętych, wyboistych drogach tego życia prowadzi ostatecznie do szczęścia, do radości. Pamiętajmy, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Jezus obiecuje, że będzie z nami. Nasza modlitwa, nasza wspólnota, nasza wiara, to wszystko jest dla nas wielką pomocą, wielkim wsparciem. To daje nam siłę i to daje nam umocnienie również w tych chwilach trudnych, chwilach kryzysu, chwilach prześladowania. Jezus mówi także, a wy zachowacie swoje dusze. To przypomnienie, że wierność wobec Boga jest kluczem do zbawienia. Niezależnie od trudności, które mogą się pojawić w naszej drodze, nasza wierność i zaufanie będą dla nas oparciem i siłą do zwyciężania i pokonywania wszelkiego zła, wszelkich prześladowań. Prośmy więc, siostry i bracia, dzisiaj prośmy nawzajem dla siebie o wytrwałość w wierze naszej i zdolność czynienia dobra mimo wszystko. Amen. Zanieśmy teraz nasze wspólne modlitwy i prośby do Boga Wszechmogącego. Uczyńmy to przez pośrednictwo Najświętszej Maryi Panny, Matki Nieustającej Pomocy. Prośmy, aby chrześcijanie okazywali wrażliwość i współczucie wszystkim cierpiącym. Ciebie prosimy.
Prośmy, aby Bóg zaleczył rany, które powstały wskutek niesłusznych, niesprawiedliwych osądów, wykluczeń i prześladowań. Ciebie prosimy. Prośmy, aby nasze rodziny, zwłaszcza te rodziny wewnętrznie podzielone, doświadczyły daru pojednania i miłości. Ciebie prosimy. Prośmy za wszystkich chorych, cierpiących, prześladowanych, aby w Bogu odnaleźli swoją nadzieję, aby widzieli, że ten trud i cierpienie jest narzędziem prowadzącym do zjednoczenia, miłości i radości w Bogu. Ciebie prosimy. Prośmy za wszystkich czcicieli Matki Bożej Nieustającej Pomocy z naszej parafii, gromadzących się z nami w tym kościele na modlitwie. Niech Matka Boża wyprasza potrzebnych łask, niech także wskazuje drogę do zjednoczenia ze swoim Synem Jezusem Chrystusem. Ciebie prosimy. Prośmy za naszych bliskich zmarłych z naszej parafii, z naszych rodzin, za zmarłych, których wspominamy i za których się modlimy tej mszy świętej wypominkowej, listopadowej, aby dzięki naszej modlitwie i Bożemu miłosierdziu dostąpili rychłego zjednoczenia z błogosławionymi i świętymi w niebie. Ciebie prosimy. I prośmy za nas samych, abyśmy zawsze szukali światła Bożego w trudnych momentach naszego życia. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, Twój Syn rozerwał kajdany grzechu, pokonując śmierć na krzyżu. Prosimy Cię, przyjmij nasze ufne wołanie o triumf Chrystusa w naszym życiu. Tobie chwała po wszystkie wieki wieków.